Witajcie wszyscy, tu Gamers Den i dzisiaj po przerwie wczorajszej e, spowodowanej e, no, lekkim brakiem czasu e, do nagrywania e, jesteśmy z powrotem w Gwincie, gramy druidami. I e, teraz grałem poza YouTube'em chwilkę i udało mi się dwa wygrać na trzy rozegrane, więc mam nadzieję, że dobrze pójdzie i też tym razem. Z ogłoszeń parafialnych jeszcze dzisiaj o godzinie dwudziestej mniej więcej polskiego czasu będzie e, live'ik z otwierania beczek. Zrobimy. Mamy siedemdziesiąt osiem beczek do otwarcia. Część oczywiście jest e, tych e, z kupców Ofiru, część jest z podstawki, tam różne są miszmasze. W każdym bądź razie będą otwierane. No i jak się szybko uwiniemy z otwieraniem, no to e, jeszcze sobie coś pogramy. Niekoniecznie w Gwinta, od razu mówię, ale tak na osiemdziesiąt procent Gwinta. Więc zapraszam koło dwudziestej na live'a. Będzie jeszcze ogłoszenie na YouTubie też. Powiadomienie powinno wyskoczyć, mam nadzieję, jeśli wszystko dobrze poustawiam. No a na teraz gramy, gramy, gramy druidami na elfy.
Nie uznaję niczego, co ludzkie.
Co my tu mamy? Oczywiście ten tajemne echo standardowo. Dobra, mamy Matehuri, czyli mamy dostęp do Gedyneita. Nie potrzebujemy dwóch statków. Mamy Royal Decree, więc mamy też dostęp do Morkvarga w razie czego. Myszowora mamy na ręce, kapłana mamy na ręce, babeczkę, kruki. A może to wymienimy jeszcze na jakiś, na jakiś kontrol dokładnie, tak jak to wyszło w tym momencie. I zobaczymy, co się będzie działo. No i już leci gnomek. No szkoda, że nie mam Rejzy, no ale niestety się nie udało. Chociaż Rejza by i tak go nie rozłożyła. Yy, dobrze. To co? Na początek zagrajmy kruki. Harmonie nas zniszczą raczej w pierwszej turze. W pierwszej rundzie. No, Hawekar. I Hawekar pójdzie wzmocnienie na niego.
To jak? Robimy interesik?
Tak, tak. No to Hawekar nam trochę nabruździ, nie powiem. Zróbmy tak. Mahakamski traper, dobrze.
No, dalej! Który pierwszy?
Mahakamskiego możemy się pozbyć. No to teraz krasnolud dla odmiany. Dobra. To my sobie zarzucimy statkiem.
To teraz jakiś elf albo driada. A nie, bo drzewiec. I dostajemy trutkę, tak? W gratisie. No dobra, niech będzie trutka. Eee, w takim układzie naszego kapłana postawimy tutaj.
Przyjmij nasze ofiary.
Okej. No i poszła driada, więc mamy jeszcze jedną harmonię odpaloną i zostały mu elfy i bestie jeszcze.
Odejdź, póki możesz.
Czyli dwa razy harmonię jeszcze może odpalić. Ale już ma w tym momencie czterdzieści jeden punktów. Chociaż gdybym go Morkvargiem poczęstował tutaj w Percivala, to nie byłoby mu tak do śmiechu. Eee... To jest moment, w którym trzeba spasować. Myślę, że Morkvarg będzie jednak bardziej potrzebny w ostatniej rundzie, bo tam na pewno wystawi wodę Brokilonu. Dwa razy. Więc trzeba się będzie z tym jakoś uporać. O, i teraz mamy troszkę lepszą sytuację, bo możemy na przykład z Royal Decree wyciągnąć sobie Gremistę. Jako że Matahuri nam wyciągnie e, Morkvarga. No dobra. Czy on będzie miał jakieś... Chyba Witold się nam nie przyda. O, Krucza Matka lepsza. Dobra, zakończ. Gość spasował. No to my sobie zagramy Myszoworka, bo on musi być na grave'ie w trzeciej rundzie. Zagrajmy Myszoworka i może być nawet Kłącze.
Jeśli trzeba, to pomogę.
No okej. Mamy to. Niestety nie mamy ostatniego słowa w tej grze, więc to może być problematyczne. Ale mam nadzieję, że punktów nam wystarczy.
Jest dadepka, jest statek, jest niedźwiedź, jest kapłan. No wszystko jest, co potrzeba. Mamy Royal Decree, żeby wyciągnąć ewentualnie na trutki um, gremistę. Parę alchemii, żeby gremistę e, z, odnowić. No i Morkvarga dostajemy Matą Huri, prawda? Więc będzie ok. E, dobra, kończymy wymianę. No to zacznijmy od statku. No i poleci woda Brokilonu.
Kim byłam? Nie pamiętam.
Dobra, no jedną tą driadę możemy wywalić wyciągiem z Gigaskorpiona, reszty niestety nie przerobimy. Niedźwiadek. A jeszcze ma na ręce jedno.
Jestem lasem, a las mną.
No przykra sprawa. Eee, no to kapłan.
Rozpal nasze trzewia!
No i poleci woda Brokilonu po raz drugi. Plus do tego coś, co odpala harmonię, ale co to będzie?
Smaku Brokilonu nie da się zapomnieć.
Figis. Czyli obrońca.
Nie ustąpię ani kurwa pięci!
Ani kurwa pięci nie ustąpi. Dobra. E, mamy jedyny kontrol, jaki mamy, to jest wyciąg z Gigaskorpiona, czyli możemy jeszcze jedną rundę poczekać, aż one będą miały sześć i wtedy go użyć. A tymczasem walniemy z kruczej matki. Mieć więcej bestii. Na końcu się trzeba będzie zastanowić, czy Morkvarg nam da więcej, czy więcej nam da... No, przesunął go do drugiego rządu. Okej. To my teraz Matehuri.
A nie daj się prosić.
Mamy Morkvarga.
Mają już bestię, krasnoluda i driadę, czyli został im jeszcze drzewiec, gnom i co jeszcze? Elf i człowiek. Także jeszcze się troszkę mogą... A, maszyna jeszcze też. Maszyna też. A, przegapiłem, tak? Przegapiłem, bo miałem teraz użyć wyciąg z Gigaskorpiona, ale przegapiłem, no i nie użyłem. I dowaliłem tym sposobem. No to, no to nie było dobre. No dobra, użyjemy go teraz. Tresowany sokół też ma jakby harmonię. To nie, to nie użyjemy go jeszcze teraz.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Stateczek sobie przyzwiemy. Okej. No i teraz jest pytanie, czy... Co można tu... Czy, czy Axla się nie będzie opłacało przywołać dekretem królewskim? O, wielki dom, czyli drzewiec. Od razu się polecą wszystkie harmonie znowu. Stateczek i tak spadł. Okej. No nie no, mają już sporą przewagę, jeśli chodzi o tę harmonię. Zróbmy tak.
To na eliksir, a to na zupę.
Elfie gadanie.
Okej. Hmm. Royal Decree. Co możemy Royal Decree? Możemy Gremistę przywołać Royal Decree. Nie wiem, czy to nie będzie najlepsze rozwiązanie, bo on może jeszcze mieć jakieś trucizny, ale niekoniecznie. Hmm. Ciężka sprawa. Zagrajmy lampę wtresowanego sokoła.
Wiem, że jeden punkt straciłem przez to. Na razie jesteśmy dwadzieścia trzy punkty w tyle, więc to jest jeszcze w zasięgu naszego Gedenate'a. Pytanie, co on teraz zrobi. Mahakamski Trapper, czyli Krasnolud, nie odpali harmonii. No i teraz Axel będzie lepszy, czy, czy Gremista będzie lepszy? Kurde, nie wiem. Czy Axel na pewno nie będzie lepszy w tym momencie. Kurde, nie wiem, co on tam może jeszcze kisić. A spróbujmy Gremistę.
Bogowie, ani chwili spokoju.
Okej. A, Murieliega, czyli będzie jeszcze Etriel tak samo. To była bestia, więc się wszyscy zboostowali znowu. No i teraz tak, kogo mi się tu najbardziej opłaca? Mogę albo młodą driadę, wtedy zadaję jej pięć damage plus jeden to jest sześć damage. No albo mogę tego typa, no ale temu zadamy ile? dwa damage raptem. No to driadę ewidentnie. No bo jesteśmy w zasięgu. Ale, ale on ma jeszcze dwie karty. Poszedł elf, który oczywiście zboostuje wszystkie harmonie.
Jestem taki zmęczony.
No i powoli wypadamy z zasięgu. E, dobra, ładujemy Gedenate'a. dwa, cztery, sześć, siedem. Dobra, to to będzie dziewięć. Akuratnie.
Sięgajcie, gdzie wzrok nie sięga.
Niech nas bogowie mają w opiece.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Aż mi w krzyżu strzyga.
No i niestety. Niestety mamy tylko jeden punkt przewagi, a gość ma jeszcze jedną kartę. No, powiedzmy dwa punkty. Więc to raczej nie wystarczy. Może zamiast Gremisty, gdybyśmy mieli Axla jeszcze na ostatnią rundę, to byłoby lepiej. No, Barnaba to jest w cholerę punktów.
W razie poparzeń skonsultuj się ze znachorem lub kaznodziejką.
Także nawet nie ma co. Okej. Przesrane, jak zwykle. Spróbujmy jeszcze raz. Może tym razem się uda. Axel na ostatnią kartę tu byłby lepszy, no ale to e, nie wiem, no zrobilibyśmy może z jakieś dziesięć punktów więcej niż było.
Mój lud wiele wycierpiał.
A myślę, że to i tak by nie wystarczyło, ale okej. E, z kim my to gramy teraz? Dokładnie to samo, tajemne echo, czyli trzeba by nazbierać kontroli jak najwięcej na rękę. No, nie do końca o to się Polska Ludowa biła, no ale dobra.
Zagrałbym w gwinta.
Obawiam się, że pierwszą rundę musimy sobie darować. Zrobimy ile się da. Tak, Rejza to są cztery punkty, to jest pięć punktów i jeszcze możemy zagrać, wiecie co, yy, lampkę z Giga, e, Giga Skorpiona, który daje sześć punktów, więc moglibyśmy co turę jedną e, driadę z harmonią rozwalać.
Dalej! Który pierwszy?
To by było nawet całkiem przyzwoite.
Aż mi w krzyżu strzyga.
Zagrajmy adeptkę. Jedna adeptka musi być w grave'ie. Trzeba to przygotować jak najszybciej. Chów mahakamski.
Walczyć z nami to jak żużel rzuć.
A, to nie, to to będzie na krasnoludy raczej deck, z tego wniosek. Czyli będą ci strzelający raczej. Harcownicy, czy jak oni się tam zwą. To do nich dobrze mieć opancerzone drakkary. To może zróbmy tak, zagrajmy kapłana tu, a opancerzony drakkarz zostawimy sobie na później.
Rozpal nasze drzewo.
Elfie gadanie.
Mhm. Royal Decree. Kogo mógłbym u-, użyć z Royal Decree? Trochę by go było żal używać w sumie tak naprawdę. Ale moglibyśmy Matkę Kruków przywołać. To by nam dało przewagę i Matka Kruków byłaby już jakby na trzecią rundę ustawiona w grave'ie. Problem jak nie wylosujemy Maty ani Gedyneita, ale dobra, zaryzykujemy.
Mm, szept waszych
Okej. No i awanturnicy, dobra. Kurde. No nie no, pasuje, bo już... Jeszcze jak on ich pozamienia w tych, to w rębaczy, czy jak się tam nazywają, to już byłby problem w ogóle generalnie z wyjściem na prowadzenie w jakiejś logicznej ilości kart. No tak, mamy przynajmniej przewagę jednej karty i on albo będzie ciągnął teraz, albo spas zrobi dry passa. Eee, co potrzebujemy? No niekoniecznie kłącze. Drugi Drakkar może się przydać. Eee, kapłan na gremistę. No, średnio. Mhm. Dwóch krasnoludów z tą odpornością? Nie. Najemnik.
Musimy się trzymać razem.
O proszę. I zagrywa od razu kartę jeszcze raz. Czyli będzie ciągnął tą rundę, ewidentnie.
Gada języka
No to w takim razie Rejza. Nie mamy myszowora, tak? Mhm. No to może być jakiś problem.
Jak spadną z koni, zaraz rzedną lwy.
Piorun. Drakkar. Drugi Drakkar. Ale jakiegoś druida mamy na grave'ie, mamy. Dobra. No niestety, jeden Drakkar zszedł.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Ale mamy ofiarę dla Frei.
Tysiąc dziobów jak tysiąc strzał.
Morkvarg ma dobry cel. Coś się szykuje. Wielki dąb. No dobra. pięć damage wielkim dębem. Wszystko się zgadza. Eee... No nie pozostaje nic innego jak zagrać Gedyneith.
Jednako ufajcie i sercu, i rozumowi.
No pytanie, czy on coś ma na rozwalenie tego Gedyneitha, czy nie bardzo. No. Aha, dobra. Znowu to, kurde. Wrzuciłem zdolność, to już muszę ją zagrać. Dobra, w takim razie kruki wystawię.
Na toporkiem, nie chciałbyś dostać.
Mhm. To było raczej pewne. No to my teraz sobie tą panią wystawimy.
A gdyby tak gulaszu ważyć?
Zagra ostatnią kartę, czy spasuje? Zagra. No i którą jednostkę zniszczy? No, najsilniejszą. Dobra, mamy czterdzieści punktów, więc to jest chyba... Nie wiem, czy to jest do odrobienia. Raczej nie. Ale spróbować można. Zagramy sobie pianistę.
Ech, to znowu ty.
Grzybki. A, wyczyśćmy go jeszcze. No i zostało do zrobienia trzydzieści punktów, których raczej nie zrobimy, ale grajmy do końca. No brakło, brakło. Więc standardowo, standardowo jak zwykle, w trakcie nagrywania wszystko przegrywam, jak nie nagrywam, to wygrywam, jak nagrywam, to przegrywam. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie to by było na tyle z dzisiejszych rozgrywek gwentowych, a pamiętajcie, że jeszcze potem robimy live'a z otwierania beczek. Także do zobaczenia wieczorkiem, dzięki, na razie, cześć.